Siema, siemano, z tej strony Koteł B. Dzisiaj wam pokażę Scary Bendy Boy Neighbor. Bo ta gierka jest taka skomplikowana, więc damy szansę tej gierce, dlatego, bo musimy ją wypróbować koniecznie. Yy, atak trzeba kliknąć, żeby tutaj tak się zabija. Mogę uklęknąć i kopać. To tak lepiej. Zobaczyć atak taki. Cyk, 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 cyk. Ale dużo H P zabierają te potwory jakieś, nie wiem jakie. Zabity. Czy ja mam jakiś sprzęt, żeby ich zabijać, czy rękami ich zabijam? Myślałem, że jakiś nóż mamy, czy coś, żeby ich zabić. To są ciężkie potwory. Y. Atakujemy go. Cyk, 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 cyk. Uciekamy, bo one nie umieją chodzić, te potwory. Zabiło. Od nowa. Gra wcale ciężka nie jest. Zabiję go. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, musicie zalajkować mój kan- kanał, oczywiście łapką w górę. Czy do, tak dookoła łapek w górę może być tak, z, powiedzmy, że na ten odcinek dwadzieścia łapek w górę, bo ta gra się zbyt aż tak nie nadaje do nagrywania. To z dwadzieścia łap w górę wystarczy. Znaczy, jak nie wiem jeszcze ile będę, będzie pod tym odcinkiem, ale z trzydzieści musi, może być, bo nie musi, ale może, bo się przydadzą. Zabity. Nie dlatego gram.
Tylko bij, bijemy go. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, bo nawet ta gra mi się trochę podoba. Nie wiem dlaczego jest kilka przycisków. Cyk, cyk, cyk. Bijemy. O, tu jest potwór do zabicia jeszcze. Pyk, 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 pyk. Zabity. A da się ich wszystkich zabić? Bo tą grę bym chciał całą przejść, ale ona jest bardzo łatwa, znaczy. Tylko jest zbyt dużo z tych potworów. I to jest właśnie plus, bo krótkie gry są do niczego. Nawet, nawet krótkie gry za pieniądze. Ona na szczęście nic nie kosztowała prawie. To znaczy w ogóle. Zero złotych, zero groszy, nic. Oj. Mam półtora i H P. To, to, to jeszcze sobie nie jest aż tak źle, bo, bo nic takiego mi się nie stanie, jak zabiję potwora jednego. Dwa nic, ale to potwora. Mogę jump kliknąć, mogę skakać. To jest super. Teraz mogę do niego iść. Tam jest potwór, widzę go. To jest jakiś inny potwór, czy ten sam? Te same, w tej grze nie ma innych potworów. Jeżeli dacie te dwadzieścia łapek w górę, na pewno w tej grze będą, dodadzą jakieś szkielety zombie, bo to są y, jakieś golemy, powiedzmy, czy tam trolle. Golemy to będą. Bo już widzę po ich rogach, to są golemy. Bo trolle są wielkie. Tyk, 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 tyk. Zabici. Gra nie jest ciężka, więc cyk, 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 cyk. Zabity. Gra już ma z rok. Nawet nie wiem, kto ją wymyślił. Chyba Pudding. Pudding. O no. Nie udało nam się. Jeszcze raz. Bo zabijemy tutaj kilka, więc to chyba będzie na dzisiaj na tyle, więc jest teraz koniec, pa. Bo mi się właśnie wydaje, że długie odcinki wam się nie podobają, a krótkie wam się podobają. To chyba wystarczy, bo to już pięć minut, sześć nawet. Dobra, jest koniec, pa.